Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj odcinek z gościem specjalnym, pisarzem Markiem Telerem, który jest u nas już po raz czwarty.
Dzień dobry.
O kim tym razem będziesz nam opowiadać?
Dzisiaj opowiemy o pięknych kobietach, pięknych Polkach, bohaterkach książki Piękne skandalistki przedwojenne Miss Polonia. Jak sam tytuł wskazuje, będzie to opowieść o kobietach, które zdobyły tytuły najpiękniejszych, które były premiowanymi pięknościami, laureatkami konkursów piękności. Wśród nich takie wybitne postaci jak aktorka Zofia Batycka, agentka Krystyna Skarbek i wiele innych ciekawych postaci.
Kilka z uczestniczek wyborów najpiękniejszych Polek pochowanych jest na Starych Powązkach.
Tak, faktycznie są tu pochowane m.in. królowa pracy, urody i cnoty Janina Tuszyńska, Sława Wendowa, wicemiss Polonia 1930, a także szereg uczestniczek, jak choćby Ligia Gebel i Maria Nowicka. Więc tutaj dużo naprawdę ciekawych postaci, jak wiemy, leży na Powązkach, wśród nich także piękne Polki.
Zapraszamy na dzisiejszy odcinek Maciej Gąsiorowski i Marek Teler. Pogrzeb znanego pięściarza i niezawodowego aktora Grzegorza Skrzecza odbył się na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Oto jego grób. W odcinku o katastrofach lotniczych i grobach znanych pilotów wspominałem o generale Andrzeju Andrzejewskim, który zginął w katastrofie pod Mirosławcem. Wojskowy został pochowany na cmentarzu Miłostowo w Poznaniu. Zdjęcia grobu mamy dzięki uprzejmości pana Waldemara Kodura. W czasie niedawnej wizyty na cmentarzu prawosławnym na warszawskiej Woli zrobiliśmy także groby Jacka Zdaniuka, młodego kolarza, który zginął w katastrofie samolotu w Bułgarii w 1978 roku, Franciszka Janika, pilota balonowego, zdobywcę Pucharu Gordona Bennetta oraz aktorów Kazimierza Zarzyckiego, właściwie Mikołaja Zagulajewa, który znany był z serialu Polskie Drogi, oraz Andrzeja Pączyńskiego, kompozytora, który zagrał epizod w filmie Miś. Program zaczniemy od Haliny Dunin-Łabędzkiej, którą można nazwać pierwszą Miss Polonia, chociaż nie brała oficjalnie udziału w konkursie Miss Polonia, to została okrzyknięta najpiękniejszą Polką. Więcej o tej pięknej naszej rodaczce opowie wam Marek Teler.
Czy widzą Państwo tę zjawiskową piękność? Tak, to jest właśnie Halina Dunin-Łabędzka, laureatka konkursu Pani szuka najpiękniejszej pani z 1924 roku. Halina Dunin-Łabędzka była młodą dziewczyną, która marzyła o karierze aktorskiej. Dzięki udziałowi w konkursie taką karierę mogła zrobić. Wystąpiła m.in. w filmie Wampiry Warszawy u boku Amanta i Gosyma, a także w filmie Bunt krwi i żelaza. Miała też szansę pojawić się w kinematografii francuskiej jako Aline Dunin. Tam zagrała w dwóch filmach. Po powrocie do Polski wyszła za mąż za Feliksa Rzewuskiego, który podobno był hrabią, a był bardzo zamożny, był bywalcem salonów. On zabronił żonie występowania w filmach, więc przez kolejne lata była właściwie tylko taką bywalczynią salonów. Później z kolei po rozwodzie z Feliksem Rzewuskim zawarła związek małżeński z Wojciechem Stpiczyńskim, Piłsudczykiem, lecz to małżeństwo trwało zaledwie kilka miesięcy, ponieważ jej mąż zmarł. No i właściwie od 1936, kiedy owdowiała, przez 50 lat wiodła życie wdowy, samotnej, opuszczonej. Zmarła w zapomnieniu w 1985 roku w Skierniewicach. Tam jest też pochowana na cmentarzu.
Marku, przed wojną odbyły się tylko dwa konkursy Miss Polonia. Dlaczego było ich tak mało? Kto je zorganizował? Słyszałem, że nazwa pochodzi od tego, że konkursy odbyły się w hotelu Polonia w Warszawie.
Tych wersji jest kilka. Faktycznie jest wersja, że w hotelu Polonia wiemy, że odbywał się konkurs, ale nie ma pewności, czy nazwa wywodzi się od właśnie hotelu. Wiemy, że w jury były takie postaci jak chociażby przewodniczący Tadeusz Boy-Żeleński, ludzie ze świata kultury, świata sztuki, filmu, dziennikarstwa, pisarstwa szeroko pojętego, więc tutaj była to naprawdę ciekawa inicjatywa. Organizatorami były periodyki przedwojenne, sensacyjne, m.in. Ekspres Poranny, Kurier Czerwony i właśnie na pierwszym konkursie wybrana została Miss Polonia Władysława Kostakówna. Tych konkursów odbyły się dwa w Polsce, ale później w Warszawie, ale później też we Francji wybierano kolejne kandydatki już bezpośrednio na konkurs Miss Europy. Ale rzeczywiście dwa konkursy były w Warszawie, w hotelu, tak jak wspomniałeś, Polonia.
W 1929 pierwszy konkurs, tak?
Tak, zwyciężyła Władysława Kostakówna, tutaj mamy ją na zdjęciu pod pseudonimem Limba. Ona była skromną urzędniczką Miejskiej Kasy Oszczędnościowej i po tym konkursie stała się z dnia na dzień gwiazdą, ale nie chciała być aktorką, poświęciła się działalności dobroczynnej, wspierała zwierzęta, ale warto też wspomnieć o jej karcie wojennej, bo ona była agentką ruchu oporu polsko-francuskiego. Za tę działalność bohaterską jako szyfrantka Maria otrzymała Legię Honorową, otrzymała też Medal od króla brytyjskiego Jerzego VI, ojca Elżbiety II. Więc tutaj rzeczywiście była to postać bardzo świetlana i tak jak mówię, warta przypomnienia. Mamy też kolejną postać, czyli Zofię Batycką, druga miss, która była aktorką i po prostu wykorzystała konkurs, żeby rozkręcić tę swoją karierę, bo ona miała już na swoim koncie rolę w Grzesznej Miłości, tą nawet miała krótki romans czy relację, nawet mówi się o narzeczeństwie z Janem Kiepurą, tenorem, więc była to postać znana w środowisku. Konkurs przyniósł jej jeszcze większy rozgłos. Ona też zasłynęła tym, że była bardzo przywiązana do tytułu Miss Polonia. Ona zawsze mówiła o sobie Miss Polonia, coś tam, coś tam, czyli na przykład Miss Polonia jest zmęczona, proszę wezwać tutaj służbę. Więc ona lubiła o sobie mówić właśnie w trzeciej osobie Miss Polonia. Więc była dosyć taką, można powiedzieć, wyniosłą kobietą. A jej koniec był dosyć smutny, bo ona po śmierci tego znacznie starszego męża, François Henri Pitevilla, wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych, tam pracowała w sklepie z antykami. Pod koniec lat 80., gdy była starszą panią, właściwie komunikowała się z ludźmi tylko przez szparę w drzwiach. W środku jej mieszkania był duży portret przedstawiający ją jako młodą kobietę. Ona była przywiązana do tego swojego młodego wizerunku, do tego stopnia, że właśnie nie chciała się pokazywać już jako starsza pani, ale prowadziła cały czas agitację na rzecz Polski, nagłaśniała sprawę Solidarności. W końcu nawet Ronald Reagan zaprosił ją do Białego Domu.
Ale nie skorzystała z tego zaproszenia z powodu pewnej historii.
Tak, z powodu pewnej historii ona nawet powiedziała, że ja mam uniwersalną kieckę, jak to mówiła na to spotkanie, ale nie mam zrobionych zębów. Więc z tego tylko powodu odrzuciła propozycję Reagana, nie przyszła, a nie mogła sobie tych zębów zrobić, bo nie wychodziła z domu. Po prostu bała się kontaktu z ludźmi, że zobaczą ją w starszym wieku. Zmarła w wieku 82 lat, zapomniana właściwie przez Polaków. Na emigracji pochowana jest na cmentarzu Hollywood Forever, gdzie leży m.in. Rudolf Valentino, więc właściwie to marzenie o byciu wśród wielkich hollywoodzkich gwiazd spełniła dopiero po śmierci.
Wracając do 29 roku, wtedy wicemiss została chyba bodajże córka pewnego znanego polityka oraz drugą chyba wicemiss była żona pewnego znanego lotnika, który zginął tragicznie.
Tak, Limba, czyli właśnie Kostakówna, pokonała arystokratkę i córkę marszałka Sejmu. Tą córką marszałka Sejmu była Hanna Daszyńska. Ona była aktorką, właściwie przed konkursem jeszcze chyba próbowała gdzieś zaistnieć jako aktorka, ale po konkursie ta kariera nabrała tempa. Wywołała też niemały skandal, kiedy jej zdjęcie półnagie pojawiło się w gablocie jednego z krakowskich zakładów fotograficznych. Nawet zaczęto żartować o niej Daszyńska-Golińska.
Jeszcze wyszło na jaw, że to matka Hanny Daszyńskiej maczała w tym palce, bo chciała córce ułatwić dostęp do kariery, więc Ignacy Daszyński, szanowany polityk, był oburzony, zszokowany, wręcz zrozpaczony, jak ta córka zaczyna swoją karierę. Hanna Daszyńska w czasie wojny wraz z mężem Mieczysławem Borkowskim wyemigrowała do Wielkiej Brytanii, gdzie pracowała jako sekretarka Tomasza Arciszewskiego, czyli premiera na uchodźstwie. Zmarła w 1958 roku, chociaż w niektórych źródłach można znaleźć błędną informację, że stało się to 5 lat wcześniej.
A kolejną, która wzięła udział w wyborach Miss w 29 roku, była Aniela Rzyszczewska.
Tak, Aniela Rzyszczewska była arystokratką. Miała nawet wśród swoich przodków ojca Marysieńki, co ciekawe, czyli kardynała Henry'ego Darquien. Startowała w konkursie Miss Polonia, dwukrotnie właściwie startowała, tylko że raz zdobyła tytuł wicemiss Polonii 1929, a w kolejnym konkursie w ostatniej chwili musiała się wycofać z powodu wypadku konnego. Po konkursie wyszła za mąż za znanego pilota Józefa Lewoniewskiego, który podobno na randki przylatywał samolotem, czy jakieś robił akrobacje lotnicze, żeby jej zaimponować. I tutaj dramatycznie się to zakończyło, ponieważ on zginął w katastrofie lotniczej w 1933 roku.
Rok chyba byli małżeństwem.
Tak, ale wyszła potem za mąż za Wacława Zakrzewskiego, z nim miała syna, wiodła dosyć spokojne życie, prowadziła salon piękności przez pewien czas, więc ta dbałość o urodę cały czas była jej bliska. Jej wnuczka wspomina, że uczyła ją tańczyć Charlestona, paliła papierosa z taką długą lufką charakterystyczną dla lat 30., więc była taką damą w starym stylu. Zmarła w 1986 roku w wieku 76 lat. Konkursy piękności bardzo często związane były z kręgami politycznymi i wojskowymi, czego przykładem są historie dwóch uczestniczek konkursów Miss Polonia, czyli kobiet takich jak Sława Wendowa, czyli Władysława Malczewska oraz Zofia Kajzerówna. Władysława Malczewska wyszła za mąż za pułkownika Zygmunta Wendę. W czasie II wojny światowej Sława Wendowa zaangażowała się w działalność tzw. Grupy Legionowej na Węgrzech w Budapeszcie. Była jedną z najbardziej zasłużonych działaczek konspiracji i tam znajdowała się w bliskim otoczeniu marszałka Rydza Śmigłego, Edwarda Rydza Śmigłego, z którym się spotykała, z którym rozmawiała, omawiała ważne polityczne sprawy. Dosyć wcześnie straciła swojego męża, który zmarł w 1941 roku i kolejne lata życia spędziła już po wojnie w Warszawie, promując wiedzę na temat swojego męża, opowiadając o jego zasługach. Zmarła w 1975 roku.
W wieku 68 lat. Drugą ciekawą postacią związaną właśnie z kręgami wojskowymi była Zofia Kajzerówna. Występowała w filmach przedwojennych, też na deskach teatrów warszawskich, między innymi w filmie Czarne Diamenty. Pod koniec lat 30. dosyć nagle zaczęła otrzymywać coraz ważniejsze role, coraz większe role. Wiązało się to z jej romansem z generałem Tadeuszem Kasprzyckim. Kiedy żona generała Tadeusza Kasprzyckiego dowiedziała się o tym romansie, zdecydowała się popełnić samobójstwo. Wyskoczyła z piątego piętra tak zwanego Instytutu Piękności. Przyczepiła sobie tuż przed śmiercią legitymację wojskową, aby tylko wszyscy wiedzieli, że to żona generała popełnia samobójstwo. Wieść o tej śmierci doszła mieszkańców Warszawy, kiedy akurat Zofia Kajzerówna występowała w przedstawieniu, została wygwizdana. Mimo skandalu towarzyszącego temu związkowi, Tadeusz Kasprzycki i Zofia Kajzerówna stworzyli szczęśliwe małżeństwo. Mieszkali najpierw w Wielkiej Brytanii po wojnie, a następnie w Kanadzie. Zofia Kajzerówna pochowana jest w Kanadzie, ale jej mąż Tadeusz Kasprzycki spoczywa na cmentarzu w Londynie. Jedną z ciekawszych laureatek konkursów piękności przedwojennej Polski, przedwojennej Warszawy była tak zwana królowa pracy, cnoty i urody, którą została pracownica cukierni Janina Tuszyńska. Po konkursie ona zaczęła gwiazdorzyć, bo stała się bywalczynią imprez towarzyskich warszawskich, za które rościła sobie bardzo duże pieniądze za pojawienie się na takich imprezach, co wzbudziło niemały skandal i doprowadziło do odwołania kolejnych edycji inicjatywy. Po konkursie wyszła za mąż za lekarza Sławomira Chmielewskiego, doczekała się z nim syna, pracowała w Orbisie, zmarła w młodym wieku w 1935 roku, została pochowana na cmentarzu na Powązkach. Skoro mowa o królowych piękności, które umarły młodo, warto też wspomnieć, że w konkursie Miss Polonia brała udział 18-letnia zaledwie Marysia Nowicka. Ona była młodą dziewczyną, która marzyła o aktorskiej karierze, jak wiele uczestniczek konkursów. Wystąpiła w filmie Biała Trucizna, była też Miss Zakopanego, ale był to jej ostatni triumf, ponieważ w wieku 22 lat zmarła i została pochowana na cmentarzu Powązkowskim. Warto wspomnieć jeszcze o jednej laureatce konkursów piękności, którą była Aniela Bogucka. Ona brała udział w konkursie na europejską piękność filmową organizowanym przez wytwórnię Fanamet. Aniela Bogucka zajęła drugie miejsce, ale niestety nie zdołała ani na polskim, ani na zagranicznym gruncie filmowym zyskać jakiegokolwiek posłuchu i jakichkolwiek ról. Wyszła natomiast za mąż za dyrektora Miejskiej Kasy Oszczędnościowej w Krakowie Tadeusza Federowicza, który zmarł już w 1931 roku, pozostawiając zaledwie 32-letnią Wdowę. Potem wiodła życie takiej bywalczyni warszawskich salonów przedwojennych, później zaś po wojnie popadła w zapomnienie. Zmarła w 1958 roku w Krakowie i została pochowana na tamtejszym cmentarzu rakowickim.
A teraz opowiem Wam o tragicznej historii Krystyny Skarbek. Zmarła ona 15 czerwca 1952 roku w hotelu Shelbourne, pchnięta przez mężczyznę, który chciał się jej oświadczyć, lecz ta odrzuciła jego zaręczyny. Zabójca został ujęty i skazany na śmierć. Jak już wcześniej wspominałem, Krystyna Skarbek wzięła udział w wyborach Miss Polonia w 1930 roku. W tym samym roku poślubiła pabianickiego przemysłowca Gustawa Getlicha. Para rozwiodła się jednak 6 miesięcy po ślubie. Kolejny ślub Krystyna Skarbek wzięła w listopadzie 1938 roku. Wyszła wówczas za mąż za podróżnika i pisarza powieści dla młodzieży Jerzego Giżyckiego. Para tuż przed wojną przebywała w Kenii, gdzie Giżycki pełnił funkcję dyplomaty. Na wieść o wybuchu wojny wyjechali oni do Francji, skąd już sama Krystyna Skarbek przedostała się do Anglii. Była już wówczas w separacji z mężem. W Wielkiej Brytanii została agentką kierownictwa operacji specjalnych, odznaczona Orderem Imperium Brytyjskiego. Mieszkając w Wielkiej Brytanii przyjęła pseudonim Christine Grenville. Działała głównie na Węgrzech, gdzie pomagała wydostać się internowanym Polakom. Jeździła także do okupowanej Polski, Jugosławii, Słowacji i Francji. Była także łączniczką brytyjskiego podpułkownika Francisa Cammaertsa. Po jego aresztowaniu przez Gestapo w Digne w brawurowej akcji doprowadziła do jego uwolnienia. Została zdemobilizowana w kwietniu 1945 roku w Kairze. Dostała wówczas podziękowania od samego Winstona Churchilla oraz 100 funtów. Co ciekawe, w tamtym okresie przeciętna roczna pensja wynosiła 3000 funtów. Plotkowano nawet o jej romansie ze słynnym pisarzem Ianem Flemingiem, autorem Jamesa Bonda. Miała być ona pierwowzorem postaci Vesper Lynd w Casino Royale. Krystyna Skarbek została pochowana na cmentarzu Kensal Green St. Mary w północnym Londynie. A teraz opowiem Wam o Alinie Welińskiej Konopkowej Opieńskiej, która także zmarła w młodym wieku. Była ona żoną aktora Jerzego Konopki Rolanda, z którym miała syna Juliusza, także aktora. Pochowana jest z synem na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Żoną Juliusza była Zofia Laskowska, pseudonim Magda, Łączniczka batalionu zgrupowania Radosław, która zginęła w Powstaniu Warszawskim. Jej symboliczny grób znajduje się na Powązkach Wojskowych. Z kolei Jerzy Roland pochowany jest w Muszynie, gdzie miał popełnić samobójstwo po dostaniu się do niemieckiej niewoli. Warto dodać, że starszym bratem Jerzego Rolanda był także inny znany aktor Witold Roland. Zginął on w wypadku samochodowym, który spowodował Eugeniusz Bodo. Było to w 1929 roku. Witold Roland pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Na Starych Powązkach pochowane są także inne uczestniczki wyborów Miss Polonia. Są to Ligia Goebel i Jadwiga Zemówna. Z kolei na cmentarzu komunalnym Agrykola w Elblągu pochowana jest Zofia z Dobrowolskich-Baczewska, która była uczestniczką wyborów Miss Europy 1932. Warto także wspomnieć o Marii Żabkiewiczównie, po mężu Tilworth, która była okrzyknięta najpiękniejszą Polką 1934 roku. A teraz opowiem Wam o tragicznym losie Ireny Kamienieckiej. Jedna z najpiękniejszych Polek zginęła prawdopodobnie wyrzucona przez okno znajdujące się na ósmym piętrze wieżowca na Copacabanie w Rio de Janeiro. Jej domniemanym mordercą był jej partner Antoni Filipkiewicz. Brazylijski sąd nie skazał jednak mężczyzny, gdyż ostateczny raport policji za przyczynę śmierci podał samobójstwo, co było niemożliwe z powodu niepełnosprawności Ireny Kamienieckiej-Wertheim, która poruszała się w ostatnich latach na wózku inwalidzkim. Co ciekawe, Filipkiewicz podpalił dwukrotnie mieszkanie, najpierw by pozbyć się lokatorki, pisarki Mary William Nikolf, a później by upozorować wypadek z Kamieniecką. Po swojej domniemanej zbrodni Filipkiewicz miał powrócić do Polski i zamieszkać w Krakowie, gdzie zmarł w 1977 roku i został pochowany na cmentarzu Rakowickim. Jak zobaczyliście, przed wojną mieliśmy piękne Polki, które odnosiły także sukces w filmach. Po wojnie z pewnością pamiętacie, że mamy dwie miss, które zostały Miss Świata, czyli Aneta Kręglicka i Karolina Bielawska. Na Starych Powązkach w Warszawie spoczywa także Miss Polonia z 1984 roku Magdalena Jaworska, o której opowiadałem w jednym z pierwszych odcinków Niezapomnianych. Niestety zginęła ona tragicznie 10 lat po swoim sukcesie. W 1994 roku, kąpiąc się do wanny, wpadła włączona suszarka i Jaworska zginęła od rażenia prądem. A czy były też konkursy dla misterów przed wojną?
Były takie plany, już w 29 roku chciano zorganizować konkurs na mistera, ale ostatecznie on się nie odbył. Ale było sporo konkursów fotogeniczności, mężczyźni wysyłali, na przykład na łamach kina publikowano artykuły z cyklu Czy jesteśmy fotogeniczni i tam było dużo zdjęć mężczyzn. Aleksandra Żabczyńskiego nazywano Mister Pologne, czyli właśnie Mister Polski, kiedy jeździł z Zofią Batycką, Miss Polonią, do Joinville pod Paryżem nagrywać filmy, jedne z pierwszych dźwiękowych, więc tutaj rzeczywiście gdzieś tam ten tytuł już powoli się rodził, ale faktycznie dopiero w 1990 roku, kiedy misterem Polski został pan Dariusz Młynarczyk, dopiero wtedy właściwie mówi się o konkursach piękności męskiej. Ale rzeczywiście były wcześniej już jakieś próby podjęte, więc warto też o nich wspomnieć. Też tutaj w książce mówię o takich konkursach, też były bale mody, na których byli królowie mody wybierani, więc rzeczywiście okazji dla mężczyzn do zaprezentowania swojej urody było co niemiara.
To już teraz zapraszam Cię na jeden z następnych odcinków Niezapomnianych, gdzie właśnie opowiemy o takich polskich amantach, między innymi przypomnimy historię Zbigniewa Staniewicza, który jest pochowany na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie, a jego grób jest w opłakanym stanie, więc będzie też coś dla pań. Za tydzień zapraszam Was na odcinek o tragicznie zmarłych rajdowcach. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.